Dobrze, słuchajcie, jestem trzeci raz w morzu. Trzeci raz ogólnie, przyjechałem wczoraj. Rano byłem na rybach, teraz drugie wyjście. Jestem w wodzie od 15 minut. Mam ogólnie chyba z 10. branie, holuję trzecią rybę. Zobaczymy, trzymajcie kciuki. Niezawodna przynęta od Piotrek Dziadura. Bardzo dużo ryb się spinało wczoraj. Dzisiaj rano też, no zobaczymy teraz. Założyłem dwie świeże nitki. Oj, ryba zapięta ledwo, ledwo, ledwo. Także może się spiąć. No zobaczymy. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Jeszcze nie ma. Jest! Udało się. Także zobaczcie sobie jeszcze raz. To jest ta przynęta. Jeżeli jej dobrze nie widać, to później zrobimy dogrywkę. Piotrek Dziadura, Głogów wykonanie. Przynęta ogólnie morska, trociowa. Kotwiczki zostały ściągnięte, zastąpione dwoma nitkami. Kolor biały, różowy, niezawodny na belonę. I to daje efekt zajebisty, że tak powiem. No dobra, działamy dalej. Może uda nam się nagrać jakieś branie na żywo. Baterii zostało 10%. No ale może akurat. Tempo prowadzenia przynęty podczas połowu belon powinno być no typowo boleniowe. Czyli ostra korba. Ale wielu wędkarzy od tego odchodzi. O, było branie, dobra, mamy rybę. Nie wiem, czy to widzicie. Mamy rybę. Pięknie wyszła do przynęty. Także koledzy wędkarze, tu nie ma żadnej ściemy, że ta przynęta jest dobra. Ona po prostu jest dobra. Można powiedzieć, że co drugi rzut jest branie. Ja nie mówię, że wyjęta ryba, ale jest branie.
No chodź, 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 chodź. Taś, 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 taś. <laughs> Nie chce przyjść. Widzi podbierak, od razu ucieka. Momentalnie. Mam nadzieję, że jej nie stracimy. Naprawdę. To nie jest to, że ja chcę się nachapać tych ryb, ale jak już tyle kilometrów się robi, ja przyjechałem, słuchajcie, przyjechałem 700 kilometrów na te ryby. Zrobiłem 700 kilometrów, żeby przyjechać. Ci, co mnie znają, to wiedzą, jak ważna dla mnie jest ta ryba. Teraz patrzcie, nie wiem, czy to widać na kamerze, ale belony dosłownie idą za blachą, ale nie chcą atakować. Przepraszam, nie za blachą. Za wspomnianym wcześniej woblerkiem. Było pobicie, no ale ryby nie ma. Być może jak sobie cofniecie, to uderzenie ryby w przynętę będzie widoczne na szczytówce.
Coś pięknego. Polecam wszystkim, naprawdę polecam wszystkim takie majowe wędkowanie. Tylko do tego wszystkiego jeszcze powinna być pogoda typowo majowa. Wczoraj zimnica jak cholera. Dzisiaj rano mega zimno. No teraz mamy okienko pogodowe. Jak ono długo jeszcze potrwa, nie wiemy. No zobaczymy. Jak na razie nie jest źle. Jestem w wodzie około godziny, może ciutkę ponad. Mam do zabrania do domu. Patrzcie, co się dzieje. 7 ryb naraz idzie chyba. Raz, tak, tak jest. Także jestem ponad godzinę w wodzie. 7 ryb mam do zabrania. Jest pięknie. Jeszcze 3. Mam komplet dnia. 10 ryb. Można iść do domu grillować. Chłopaki, pozdrawiam z tego miejsca Kazia, Sławka, Skipka i całą resztę bandy, która bawiła się tutaj w Międzywodziu ze mną na moich 40. urodzinach, którzy rok później przyjechali ze mną i wiem, że chcieli być teraz też na rybach tutaj, żeby wspólnie powędkować, no ale niestety, każdy ma swoje życie, swoje rodziny, każdy ma swoje inne plany. Powiem wam, jest pięknie, jest przepiękny hol, ryby z daleka, ryba zacięta daleko, walczy zupełnie inaczej, ale patrzcie, <laughs> co się dzieje.
Mamy teraz cudownie.
Jest fantastycznie, naprawdę jest mega. Jestem mega, mega przeszczęśliwy. Naprawdę. Coś pięknego. Piotrek. <laughs> Pijemy dobrą flachę chyba w Głogowie. Naprawdę, stary. Twoje woblerki wymiatają.